Pierdolę, nie? Ciekawe.
Ej, ale ten Koenigsegg to jest pojebane auto. Chłop normalnie dwieście na godzinę, a to skręca człowieku jak popierdolone.
Jakbyś jechał pięćdziesiąt i skręcał.
No. Ty, a ogólnie Dawid o tym motocykliście coś mówiłem, nie?
No, zmarł.
To wczoraj zmarł, zmarł wczoraj wieczorem, no.
O, to było, to było, powiem ci, kurwa, więcej jak pewne, nie?
No, no, no. A mia...
Tak, już jest uraz czaszki, to wiesz.
To. Mhm. A oni go nie chcieli też wybudzać prędzej, bo... Bo co? Bo no ciekło tam cały czas coś, nie?
Ja pierdolę. Ja do tego całe życie bałem się, chłopie, kurwa, motocyklów, nie?
A dwa dni wcześniej był właśnie mojego wuja i cieszył się z wnuczki. Nie no, super killer.
Jaki? Aha.
No.
Łańcuszek.
Mhm. Tak zwany bicz.
Jak jest ki... O, i ślicznie, tak. Witam Daniela, cześć, cześć. Ej, kocha jest? Biorę kochę, mam blisko u siebie kochę.
Dobra.
Idzie. Nie, dobra, goni kogo.
Jest kocha. Idę po kocha.
To idź se koło palety rób, nie? Od razu. Jak się złapie, tepnie się, to...
You summoned me.
Tepnął się.
I came.
Paleta.
Paleta, paleta, paleta.
Rozumiesz to, że on pobiegł za tobą, a nie za mną?
No i już mnie zgubił. A ja tak nie.
Teraz uciekamy. Ja wam mówię. To jest ten mecz.
Dobra, nie widział mnie.
Co tam, Danielu? Pokonamy fale.
No, kostka jest obok mnie, zaraz wezmę.
No kostkę. <laughs> Ja pierdolę, tak mnie to wczoraj rozbawiło, jak, jak Lolo napisał, że daje mi piętnaście złotych i wysyła Jarkowi gierkę za sto dziewięćdziesiąt złotych. A Jarek wypisuje, kurwa, ta gierka dziewięć złotych kosztuje.
No bo tam jest na tych kluczach, że możesz dostać taką gierkę, ale no wiesz.
Tylko że to jest coś takiego, że on ma to ukraińskie konto, wiesz? Ja kostkę biorę jak coś.
No. No, przeklęty totem ma. Ślicznie.
Ale ta gierka ogólnie nie jest dostępna na polskim Steamie.
Ej, trzeba heksa znaleźć, bo palet nie można zrzucać.
A.
Mhm.
Przeskakiwać, kurwa.
Ja szukam Hexa.
Szukaj ktoś heksa, no.
Szukam, szukam.
No, szukam też.
Po tym meczu muszę iść. Znowu na dół.
Mhm.
Przejebane, muszę ten jebany, tą pompę podłączyć jutro, żeby automatycznie wlewała mi preparaty.
A tego heksa słychać na przykład, że się pali? Bo wiem, że go widać. Mam, mam totem.
Mm, on się pali, nie?
Strzelał do mnie tym łańcuchem, ale nie widzę heksa.
Dobra, goni mnie.
Pokonamy fale.
A ja raczej deduwa.
Kostka jest znowu.
No i łańcuchami będziemy napierdalał raczej. Albo nie.
Słuchajcie. I to jest pojebane, stary, co się dzieje dzisiaj z ludźmi, kurwa. Nie ma normalnie ludzi nigdzie.
Ja robię też jak odpaliłem, tu nikogo nie było. Lolo wbił, bo w pociągu siedział.
Aha, to on długo, stary, jak ja teraz streamowałem, odpaliłem streama, wbił na chwilę, to dalej powiedział, że napierdala.
Aha. <laughs>
No i króciutko, tak?
Dobrze. O to chodzi.
Nie znaleźliście heksa, nie?
Nie.
Nie. Potem znalazłem, ale to heks nie był, ale musiałem uciekać, bo mnie znalazł jakiś ten totem. Chuj sobie jebałem pizdę.
Lili, lili, lili.
Nie wiem, gdzie ten heksik.
Kurwa.
Oj chuj!
Ale można żyć.
Kostka jest znowu. Bierz ktoś kochę. Ma ktoś ją?
Nie, no dobra, trzeba heksa znaleźć, bo nie ugramy tego.
No nie.
Nie da się palet ani przez okno wyskakiwać, jak cię goni.
Znalazłem heksa.
Dobra, niszcz go. Ja się zajmę kostką.
Wieszam na korytarzu.
Jak przy bramie jest perfidnie.
Poszedł moje lewo.
Mhm. Nie mówcie, jakby kogoś znalazł.
A zniszczyłem mu heksa. Ale trzeba szukać tak tak totemu, bo się może przenieść chyba, nie?
Dobrze. Tak.
No witam sobie kota.
No i... Ale śmieć czekał na tą.
Ej ty! A czemu on do mnie... Coś ty odjebał! Lotar! Tak nie wolno!
Sorry. <laughs> Czemu tu biegłeś, tu gdzie kostkę rozwiązywałem?
A bo ja wiem. No i ja leżę.
Dobra, lecę po chłopa.
Fajny chłop jak to ja, kurwa.
No wiem. <laughs>
Dobra, random jest już.
Hopę, hopę. Kurwa. Teraz muszę znowu zadupczać do tamtego.
Kurwa, jaką ma fajną czuprynę, ty.
No to kostka już jest. Czekaj, jest znowu? Nie, to telewizor dobra.
Nie, nie, nie ma, bo nie leci ten. Teraz jest.
No już jest.
Ale jest Hex z powrotem.
Ja pójdę, ja pójdę, idźcie po siebie, ja pójdę po kochę teraz.
Heksa trzeba znaleźć.
A to nie znalazłeś go?
Znalazłem, ale drugi jest.
No znalazł, tylko jest kolejny.
Na tej mapie ciężko
Znaleźć się.
Będzie tu.
jest znaleźć, bo on jest tak pokitrany w rogach, nie?
On tu idzie.
Tak.
Pięknie. Dobra, uciekłem.
Ogarnie. Mam brać kostkę?
No ja wezmę, ty róbcie geny i ten.
Jedną mamy.
Ja się healuję.
A słyszę go gdzieś tutaj. Słyszę te generatory, tak poszukam.
A nie słychać jego terroru chyba, nie?
No nie, nie słychać, no.
Trochę.
Tylko jak go zauważysz, to wtedy chyba słychać.
A. Aha, ty.
Dobra.
Mhm. Ciebie goni. Ty kostkę rób, nie masz czasu.
No nie zrobię.
No i dupa.
Ej, Heksa widzę.
No ty kurwa śmieciu jebany, będziesz tak tunelował, kondonie zajebany.
Ja mu niszczę Heksa, chociaż czy on tu jest obok mnie. Dobra, poszedł stąd. Dobra, ja niszczę Heksa.
No kurwa, on mnie dalej goni, no nie jest rozjebany jakiś.
Ta, już się do końca będzie próbował gonić.
No nie, no
A,
Aha.
dobra, nie, to, to jest...
łańcuchami dostałem.
Ja chyba zmieniam gierkę, bo już mam dość tych killerów, stary.
Tak. Bez kitu, każdy jakiś z dupy.
Jest rozjebane, chłopie. Normalnie mi ciśnienie podnoszą, co oni grają.
Będzie hakami napierdalać to jest, ta?
Tak, cały czas już do końca.
Pięknie.
Śliczny jesteś.
Gdzie ten kurwa heks jest?
Ja już zniszczyłem dwa, nie?
Nie ma.
A, czyli nie ma tego, dobra.
Już heksa nie ma.
Za każdym razem heksa robisz.
Chyba że jeszcze gdzieś to tam jeden jest.
Nie, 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 nie. Totemy są na pewno, ale to totemy to są tylko na ten. Zniszczysz na...
Ale ma kurwa perki i addony podobra- pod, podobierane, stary.
Iść. Iść spoko.
No.
No nie wyleczę się.
Dobra, ran... A nie, ty już robisz to, to dobra.
No patrz!
Powiedz, że zrobię. Powiedz, że zrobię. Zrobiłem!
Dobrze, nice.
Co zrobiłeś? Kostkę?
Gen, koło mnie.
Tak.
Mocno miał kurwa te. Siema Lotar.
Teraz już powinien być słychać jego terror, nie?
O, siema.
Chyba ja.
Tak. Teraz normalnie.
Chociaż nie, bo ja mam ten, że nie, nie, nie słyszę go, mam zasłonięte oczy.
Mhm.
No ale ja nie mam.
Jak ja bym mógł nie mieć, chłopie, to ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Jeden gen, panowie.
Dobra, chodź, pójdziemy razem, poszukamy jakiegoś i skleimy szybko. On nie będzie gdzieś na środku?
No ja robię właśnie tutaj.
Map... Jest tu, przed nami.
Ja, ja robię gena ogólnie koło tam, gdzie kostkę Lotar podnosił. Koło tego miejsca.
O, to zaraz to wiesz, wiesz gdzie to jest? Bo ja nie.
No znowu jest kocha, no przechuj.
Kostka znowu.
Idę, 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 idę. Wyróbcie gena.
Dobra, nie kleimy.
A ty miałeś już... Co ty masz? Jedynkę. Ja miałem dwójkę.
Jedynkę, tak.
Jeszcze nic. Nie random jeszcze nic. Ty, dobry random jest, tylko pewnie się chowa wszędzie.
Dobra, goni randoma.
Czy fajnie by było, jakby kurwa kochę wziął chociaż raz na siebie.
Ja, ja, ja sobie tam, chuj tam. Goni randoma to chuj.
Kostkę robisz? No rób kochę.
Yy, nie ten. No dobra, no robimy do końca tego gena. Idź już do bramy łysy jakieś. Biegnij.
Dobra.
W sumie my będziemy mieli bramę tu na moje lewo. Na końcu chyba po prawo.
Chyba ta?
No gdzieś tu randoma koło mnie goni.
Albo na moje.
A tutaj goni, dobra.
A mówiłem?
Dobra.
No i subcio. My jesteśmy tu bliżej tego.
No jest tu. Nie słychać terroru jego.
Ja słyszę.
Ja nie słyszę. No i jebać randoma ogólnie, nie?
No tak, ja bramę otwieram, wy otwieracie tą drugą gitarę.
Tak. No.
I on jest tu blisko, kurwa, nie? Rozumiesz to?
Otwieraj, nie pitol. Jak coś, to przyjmę hita. Chyba że ma Noeda.
Nie, nie, bo miał chyba ten, no to...
E, dobra, zdążymy.
Z... Znaczy nie będzie miał Noeda przecież. Jak Hex miał tamty już.
Próbuję ściągnąć.
No to chuj z nią. Chyba uciekamy, nie?
Tak.
A, dawaj.
Kocha jest z powrotem.
Spoko meczyk taki.
Dobra, ja idę dać ten.
Git.
Nie też.
Połóż się.
Ej, brakuje mi jeszcze jednej tej, żeby tę czerwoną rangę odblokować, nie? Bo mam golda jedynkę. Jeszcze jednego punktu mi brakuje.
Uuu. Ja nie wiem, co mam. To zerknę.
Dwa miliony tych punkt krwi. A ja mam srebro jeden. Aktualnie.
Ktoś do, do mnie napisał, o, Francuz.
Czekaj, ja idę ze dwóch. Możecie grać sobie mecz, mnie trochę dłużej nie będzie. Jak coś.
A już się skitrować. Witam Damiana Adamczyka. Chodź tu, Bobby. No i jak tam, jak tam? Kurwa, szczerze? Średnio mi się chce grać w szafę teraz. A nie ma chłopaków. osiemdziesiąt trzy koła, czyli możemy sobie mieć level. Halo!
Jest jak jest. Idziemy chyba na Valoranta zaraz. No. Byłoby G na Valoranta.
La, la, la.
Łysy, idziemy na Valo?
Można.
Dawaj, bo powiem ci, kurwa...
Jest stary.
Wkurwiają mnie dzisiejsi killerzy.
Ogólnie stwierdzam, że ciężko być małym streamerem.
Krzysiu?
Ciężej niż jakby być większym. Stary, kurwa, siedzisz na live'ie, jak nikt ci nie pisze na czacie, to co masz pierdolić?
No nie, no to jest ciężkie, stary. Ale no jest, no jest, jest jak jest, tak.
I ciężej być mniejszym streamerem niż większym. Właśnie, dzisiaj raczej, bo tam zbytnio nie miałem, to mi trochę...
To?
Najtrudniej to mi chyba będzie wbić pięćdziesiąt followów, żeby dostać towarzysza.
Ja wiem. Ogarniemy to.
Ale nie dość followy to nie są trudne, powysyłam tam paru znajomym i tyle, nie?
Dokładnie, mama, tata, wiesz jak.
Pies, kot.
I rodzice później też, no.
Ja mam gospodarkę, każda krowa ma Twitcha, kurwa, ogląda codziennie, wiesz.
No i ślicznie.
Trochę tych kont jest.
Eee, mały update był do tego, widzę.
Był, był.
Mona Lizą byłaś mi. Conor McGregor.
Jak ten, to dawaj. Zaproś. Kurwa, pograłbym se tym tym, nie?
Hicior. Nowym.
O, czekaj, ile ja potrzebuję mieć? Za ile się teraz odblokowuję?
Żebym się zapolił.
Za osiem. Kurwa, brakuje mi tysiąc. Za każdy level grania.
Bo to jedna gierka.
No.
To jedna gierka, bo jak te misje jeszcze są, nie? To za te misje dostajesz.
Jesteś już? Jesteś.
Tak, jestem, jestem, no.
Idziemy na rankeda. Siemano, Adamo.
Widzowie, dzisiaj wbijamy żelazo jeden.
Eee, idź pan, kurwa. Moje ostatnie mecze to jest, patrz to, chłopie, to jest kurwa... Patrz, raz, dwa, trzy, cztery i M V P gry, chłopie, dwa razy, rozumiesz? trzydzieści jeden killi, czterdzieści jeden i ja takie mecze przepierdalam, nie? To jest pojebane.
No ja tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No sześć gierek. A nie, siedem.
No i ślicznie tak.
<laughs> Siedem gierek.
Pojebane, co?
Pod rząd. <laughs>
dwieście K P D, żeby ją odblokować?
Znaleziono grę.
Co? Jak dwieście K P D?
A pierdolam ci głupoty.
Mona Lizą byłaś mi.
Trzeba mieć osiem. Osiem. La, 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 la.
Kom si, kom si, kom sa, kom si, kom si, kom sa. Na, na, na. Dobra, wiesz co, powiem ci tak. Wszystkich z YouTube'a zapraszam na Twitch.
No.